Witam, mamy dwudziestego trzeciego września. Pastwiska obfite w trawę. Co prawda już jesień widać, żółknie trawa. Jedno z najgorszych pastwisk. Tutaj bobry mieliśmy kiedyś w rowie. Całe praktycznie zalane było. No może nie całe, pół łąki było zalane pod wodą. Po usunięciu krzaków bobry już nie miały co jeść i się wyprowadziły. Tutaj mamy stado. Za około dwa trzy tygodnie zaczynamy sprzedaż byczków. Jeśli ktoś by był zainteresowany. Byczki są końcówka, chyba końcówka stycznia albo początek lutego. Luty, marzec przede wszystkim. Tutaj mamy kilka sztuk. Tu akurat jest sztuka po inseminacji. Po byku Faraon, hiszpański byk. Bardzo spokojny, ale już prawdopodobnie jest zarezerwowany. Czekam tylko na decyzję. Jako odsadek nawet daje się głaskać. Przejdziemy poglądowo stado. Byczki są w wadze około trzystu kilogramów. Znaczy może teraz jeszcze nie, chociaż niektóre sztuki już tak. Ale kiedy będziemy odsadzać, to będzie waga trzysta do trzystu pięćdziesięciu kilogramów. Większość jest po moim byku Edku. To ten z rogami, który jest na filmach. Jest jeszcze kilka sztuk po inseminacji, po gypsym chyba. O, jełka taka. Dzisiaj jestem nagrywać filmy. Tam kilka osób chcę, żeby przesłać propozycję byków. Bo też również tak się sprzedaż odbywa, że proponuje byki, ktoś konkretne wymagania określa, czy to ma być w kierunku umięśnienia, budowy szkieletu, przyrostów, mleczności i wtedy wybieram sztuki o określonych cechach, przesyłam propozycje. No i nieraz bez oglądania się odbywa sprzedaż. Łączymy również transporty, jeśli ktoś chce, żeby przywieźć, ktoś jeszcze w okolicy, wtedy koszty idą praktycznie na pół, jest dużo taniej. Na razie mamy zapytanie pod Zgorzelec i okolice Leszna. Także jak ktoś by był z tamtych okolic, a też by chciał byka, to można pisać, dzwonić. Zawsze możemy się dogadać. Stado na razie się bardzo przemieszcza, bo jest dosłownie od pięciu minut na tej łące. No ich jak zwykle trawy mogą mieć dookoła pełno, ale będą szukać zawsze tej lepszej. Tak.